Na ekstraklasowe boiska powracają piłkarze Bruk-Betu Termaliki Nieciecza. W pierwszym wyjazdowym spotkaniu ligowym Słonie zmierzą się z Lechem Poznań. Na stadionie przy Bułgarskiej o punkty będzie wyjątkowo trudno, ponieważ Lech to czołowa polska drużyna. Trener Michniewicz i zespół ciężko trenują, aby podczas piątkowego starcia powalczyć o punkty z Kolejorzem.
Zima jeszcze do końca nas nie opuściła, mamy troszeczkę problemów z obiektami, jak w całej Polsce, ale na szczęście dla nas możemy korzystać do woli z głównej płyty i do meczu z Lechem przygotowujemy się w tych warunkach, w jakich będziemy grali, czyli nie musimy korzystać ze sztucznej nawierzchni. Na pewno to jest dla nas duży plus. Pierwszy mecz Lecha w Poznaniu zawsze są duże nadzieje z grą Lecha. Jest to pierwszy mecz. Lech sumiennie się do tego sezonu przygotował podobnie jak my. Mają komfort, wszyscy zawodnicy zdrowi. Być może wypadnie tylko jeden z obrońców, bo czytałem, że przypadła jakaś choroba. A pozostali wszyscy są gotowi do gry. Jeśli tacy zawodnicy w ostatnim meczu sparingowym jak Pawłowski, Tetek czy Robak siedzą na ławce rezerwowych, o Darku Dudce już nie wspominając, to też pokazuje, z jakim zespołem przyjdzie nam grać, z takim silnym zespołem, ale tak jak mówię wcześniej, to jest zespół, z którym na pewno będzie trudno zdobyć punkty, ale jest to możliwe. My wierzymy w to, że grając odpowiednio, z odpowiednim nastawieniem, realizując swój plan taktyczny, jesteśmy w stanie tam powalczyć o punkty i coś przywieźć do nas.
W tabeli Bruk-Bet Termalica jest na czwartym miejscu o jeden punkt, wyprzedzając jutrzejszego rywala Lecha Poznań. Na czele Jagiellonia Białystok. Początek meczu w Poznaniu o godzinie 20:30.